Mateusz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Po 5 latach Rodzinka wraca na antenę TVP. Jak twoje emocje?
Bardzo dobre, pozytywne i jestem nakręcony.
Czy ty czujesz chociaż odrobinę lekki stres?
<laughs> A związane z czym?
Związany właśnie z emisją, z tym, że już nie jesteście tymi samymi dziećmi, co kiedyś, tylko jesteście dorośli i że zupełnie inaczej to wszystko będzie przedstawione.
Raczej ciekawość. Nie powiedziałbym, że jest jakiś stres. Chociaż zobaczymy, tak? Czas pokaże. Ale nie, chyba może ten zacznie się stres pojawiać coraz bliżej emisji, ale na razie takiego czegoś nie odczuwam.
Mateusz, nie jest tajemnicą to, że ty trochę stronisz od show biznesu, ale działasz na Instagramie. Czy teraz planujesz wejść w ten show biznes i być aktywny na różnego rodzaju wydarzeniach branżowych lub brać udział w innych produkcjach?
Spróbuję. Mam nadzieję, że mi się uda. Nie uważam, że jestem dobry w te social media rzeczy, ale mam nadzieję, że się uda. Taką mam nadzieję. <laughs>
Wiele osób też się zastanawia, co się u ciebie działo przez te 5 lat, więc jakbyś mógł tam tak w skrócie nam opowiedzieć, to byłoby super.
No co, zostałem licealistą, tutaj mam średniego brata, który pokazuje nasz wspaniały baner Wielkiego Powrotu i zostałem studentem, no. <laughs>
I jak tobie jest na tych studiach i jakie to są studia?
To jest psychologia informatyka, łączony kierunek na SWPS-ie. Jest mi dobrze, jestem już na trzecim roku oficjalnie, bo od października zaczynam nowy rok, tak? I zamierzam skończyć te studia, bo są to studia licencjackie i po studiach spróbować do Akademii Teatralnej.
Czyli jednak aktorstwo, mimo studiów zupełnie z innej dziedziny, gra w twoim sercu pierwszą rolę.
Można tak powiedzieć, tak, to jest trafne określenie.
A czy jednak w zawodzie, tym po studiach w psychologii, chciałbyś pracować?
Zobaczymy. Jakby najpierw chcę spróbować swoich sił w aktorstwie, bo uważam, że tyle, ile czasu jakby byłem na planie, że uważam, że warto wykorzystać, no i spróbować swoich sił, czy potrafię, bo też uważam, że no nie jest tak, że każdy może być każdym i też chcę po prostu zobaczyć sam dla siebie, czy ja potrafię być aktorem i zobaczyć, czy właśnie uda mi się dostać na te studia i je skończyć i mieć dyplom ukończenia szkoły.
Mateusz, powiedziałeś o tym liceum, powiedziałeś o studiach, ale czy przez ten czas uczęszczałeś na castingi do innych produkcji?
Nie, nie, właśnie w sumie niezbyt. Trochę żałuję, bo powinienem sobie szlifować ten warsztat, to prawda, ale nie, nie uczęszczałem.
Jak twoi koledzy i twoje koleżanki z roku zareagowali na to, że jesteś tym Kacperkiem?
Chyba normalnie, tak mi się wydaje w większości. Raczej wszyscy byli chyba okej.
A taka łatka Kacperka tobie nie przeszkadza? Lubisz tę łatkę, jak to jest u ciebie? Bo wiesz, niektórzy mają różne zdanie. Jednym przeszkadza, innym jest z tym okej.
To w sumie zależy od okoliczności. No jeśli jest jakaś nowa poznana osoba lub losowa osoba na ulicy, która do mnie podchodzi i do mnie mówi Kacper i czy mógłby sobie zrobić z nim zdjęcie, no to czemu miałby być z tym problem, skoro jestem kojarzony tak naprawdę z tą postacią, w pełni to rozumiem, ale wydaje mi się, że mogłoby mi to przeszkadzać, gdyby jakieś osoby bliskie mi zaczęły po prostu cały czas mówić do mnie Kacper, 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 mimo że znamy się już tyle lat i wiedzą jakby, jak jestem prywatnie.
Powiedz mi, kto jest dla ciebie największym autorytetem, jeśli chodzi o aktorstwo tutaj w Polsce?
W Polsce? Ojejku, to jest ciężkie, ciężkie, ciężkie pytanie. Bo to tak, mógłby dużo nazwisk wymieniać, nie mam takiego top 1, tak? No ale no na pewno jakby powiem, wiem, że to może być różnie odebrane, no ale uważam, że bardzo dużym autorytetem jest tak: Małgorzata Kożuchowska, Tomasz Karolak, Agata Kulesza, Jacek Braciak, Magdalena Stużyńska. I teraz tak naprawdę, no i Maciek Musiał, Adam, uważam, że też robił naprawdę super robotę, Olga Kalicka. Ale też jakby wychodząc poza moje środowisko i poza moje, że tak powiem, podwórko, no to uważam, że Piotr Adamczyk i Dorociński to też naprawdę kawał bardzo dobrego aktorstwa, że wow, po prostu wow.
Tak na koniec muszę zapytać o twój ikoniczny śmiech. Czy on będzie teraz, w tym nowym sezonie?
Nie będzie go i niestety już go nie zrobię, dlatego że go nie potrafię niestety.
Ale na samym początku były rozmowy i było pytanie od reżysera, czy potrafisz jeszcze się tak zaśmiać?
Nie, nie było w sumie, dlatego że tak naprawdę, jak wydaje mi się, widzowie sami zauważą, nie będzie on potrzebny do tej postaci akurat pod tym względem. <laughs>
A jak bardzo jest Kacpra z tego nowego sezonu w Mateuszu Pawłowskim? Jak dużo jest tego Kacpra?
To zależy, w sensie jestem trochę introwertyczny, Kacper jest introwertykiem, jestem trochę nerdem jak on. Wydaje mi się, że to są takie dwie pierwsze cechy, które przychodzą mi do głowy, które by uosabiały moją osobę razem z postacią.
Czego widzowie mogą się spodziewać po nowym sezonie serialu Rodzinka.pl?
Lecenia po bandzie, naturalności, tego, że odwołujemy się do współczesnych rzeczy, że tak to powiem. No i że mam nadzieję, że będzie zabawnie i że ludzie zauważą w tych scenach sceny, które mają siebie na co dzień w domu. <laughs>